W tej chwili komisja wkładań pracuje na powtórny lot z Brzeska, który no, mieliśmy problemy z zegarem. Lot powtarzamy i w tej chwili kontrolują wszystkie gołąbki.
18:20, tak.
W tej chwili plombujemy kabinę. Komisja wkładań kończy pracę. No i teraz
Plomba numer 37 80 212.
dobra, witam kolegów, uczestników WG Bieszczady. Jesteśmy w tej chwili na pierwszym locie konkursowym Brzesko. W zasadzie to już jest drugi lot z tego samego miejsca ze względu na awarię zegara. Musieliśmy to wszystko opóźnić. W tej chwili jest o 7 będziemy puszczać, jest piękna pogoda, nie ma żadnego wiaterku, czyste niebo, małe, delikatne chmurki. Zaraz będziemy otwierać gołębie. Myślę, że powinien być taki lot jak poprzedni, a poprzedni był bardzo dobry lot. No trudno, przykro mi, że tak się stało.
Nazywam się Kucia Zuzanna, reprezentuję oddział Brzesko. W tej chwili będę uczestniczyć w wypuszczeniu gołębi z gołębnika WG Bieszczady. Przeczytam numer plomby. Numer plomby się zgadza. 37802 12. Zgadza się numer plomby. Tutaj podpisujemy.
To co, kółka nie będą robić? Nie będą. Tak jak i poprzednio. Bardzo piękny odlot. Ciekawy jestem, ile w zasadzie polecą. Nie zrobiły nawet kółeczka. Jesteśmy już po wkładaniu gołębi. Komisja lotowa, członkowie plombują w tej chwili Kabinę. Proszę przeczytać numer plomby.
37 80 213.
Dobra, dziękuję. Witam, jesteśmy w Krakowie na drugim locie konkursowym. Jest ze mną prezes oddziału Kraków, Andrzej Włosik.
Nowa Huta. Tak.
Panie Andrzeju, no zresztą proszę się przedstawić.
Andrzej Włosik, oddział Nowa Huta, prezes okręgu Kraków.
Pogodę mamy piękną.
37 80 213 i tutaj jest 37 80 213.
No, plombujemy. Dobra. I teraz proszę odczytać.
37 80 215.
Witam hodowców, uczestników WG Bieszczady. Jesteśmy na trzecim locie konkursowym w Jaworznie. W tej chwili jest godzina 7, jest przepiękna pogoda, nie ma żadnego wiaterku, słońce praży okropnie. Powinien być ładny lot, chociaż nie ma chmurek na niebie, ale piękna pogoda. Jest ze mną pan prezes oddziału Jaworzno,
Henryk Janik.
pan Henryk Janik właśnie potwierdza mi odlot gołębi.
378 02 15. 378 02 15.
W tej chwili komisja zegarowa plombuje ten piąty lot do Opola jest przygotowany. Odbierał będzie blomby pan Jerzy Koźlik. No zobaczymy, uważamy, że nie będzie to lekki lot, ale zobaczymy. Kolegów uczestników WG Bieszczady, jestem w Opolu na piątym locie konkursowym. Ze mną jest pan Jurek Koźlik. Panie Jurku, proszę się przedstawić.
Tak powiedziano, Jerzy Koźlik, wiceprezes Okręgu Opole do spraw organizacji lotów. Jestem tutaj przy kabinie WG Bieszczady. Sprawdzimy plombę. Plomba o numerze 378 02 16. Jest również w dokumentach 378 02 16, czyli jest zgodna. Gołąbki zakoszowane, jak widać, dokumenty w porządku. Będziemy za chwilę puszczali, tylko słońce wyjdzie nad horyzont w tej chwili.
W zasadzie już słońce wychodzi, tylko jesteśmy za laskiem, ale jest piękna pogoda, nie ma wiatru. No będzie gorąco, no ale nie mamy innego wyboru. Muszą lecieć.